Musi istnieć jakieś rozwiązanie.
Johnny, ja umieram. I tego nic nie zmieni.
Vi. Nazywam się Songbird. Jestem analityczką wywiadu NUSA. Wiem, że nosisz w głowie tykającą bombę. Mogę uratować ci życie.
Gdzie jest haczyk?
Musisz się dostać do Dogtown.
Do wszystkich mieszkańców Dogtown. Prezydentka rozbiła swój Space Force One w naszej skromnej dzielnicy.
Ma 1000 powodów, dla których chciałby mieć Myers jako zakładniczkę. Potrzebujemy uśpionych agentów. Czas ich obudzić.
Kolejne zadanie dla Nowych Stanów Zjednoczonych, co?
Zachowaj czujność. Jesteśmy w Wilczej Norze.
Ależ pięknie wygląda, co?
Wydostań Myers. Spadaj stamtąd, Vi. Życie prezydentki jest najważniejsze.
Cholera! Nasze szanse maleją z każdą sekundą.
Czekaj, słyszysz?
O cholera! Widzisz to? Uciekaj! Tutaj, szybko!
Ktoś nas zdradził.
Wiesz, Vi, zdrada ma zawsze dwie strony.
To jedna wielka gra pozorów.
Gdziekolwiek ona się pojawia, zawsze ktoś obrywa rykoszetem.
Ja tylko chcę tego, co mi obiecała Songbird. Mojego lekarstwa.
Sytuacja się zmieniła. Po czyjej jesteś stronie?
Iluzja wolności przyciąga desperatów. Wybierz swoją prawdę, Vi.
Trzymasz pistolet. Musisz go teraz przyłożyć komuś do głowy.
Jeśli czegoś z tym nie zrobię, i to szybko, umrę.
No i proszę Państwa, data premiery 26 września. Zobaczymy, czy nie zostanie zmieniona. Widmo Wolności zapowiada się kapitalnie. Redzi potrafią w fabułę, w historię. No i mamy tutaj Keanu Reevesa, Idrisa Elbę. No i widzimy się we wrześniu. Zobaczymy, zobaczymy. Widmo Wolności. Dajcie znać, jak wam się podobał ten gameplay trailer. I do zobaczenia w Cyberpunku. Hej, hej, hej. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji i wsparcia kanału na patronite.pl. Wszystkie przydatne linki w opisie. Natomiast kolejny odcinek znajdziesz na środku ekranu. Kliknij w niego i oglądaj już teraz.